Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Drodzy krewetkomaniacy, dzisiaj zrobimy komuś małą niespodziankę. Pamiętacie na ostatnim live'ie, który prowadziłem u siebie na kanale, fakt, że one nie są jakoś super regularnie, ale na ostatnim live'ie wspominałem wam, że młody akwarysta, młody krewetkomaniak Max, którego mogliście już widzieć u mnie na kanale, bo jest taki vlog, który się nazywa Na Maxa, możecie go wyszukać u mnie na kanale. Max jest krewetkomaniakiem, jest akwarystą, mało tego, jest, yy, można powiedzieć, fanem moim kanału Szopens Shrimps. I ja na live'ie, który prowadziłem ostatnio, wspomniałem, że Maxowi z okazji urodzin zrobię małą niespodziankę. Yy, no i to się dokonuje. Troszeczkę jakieś półtora tygodnia po jego urodzinach, bo z czasem jest różnie, ale Max nie wie, że ja do niego dzisiaj przyjadę. I dla Maxa szykuję też kilka, kilka prezentów. Osoby będące na live'ie, na przykład jak Tomasz, też się jakby dołożyły do, do tego, żeby Maxowi prezent zrobić, niespodziankę. Więc ciśniemy, ciśniemy do, do Maxa. Pokażę wam, co dla niego mam.
Jako, słuchajcie, że Max jest zapalonym krewetkomaniakiem. W takiej torebeczce biorę mu pokarm Royal Shrimp Food. Biorę mu Multipowder. Kiedyś widział u mnie na kanale taki kubek jeszcze ze starym logo Trzmiela. Ja wtedy powiedziałem, że to jest kubek wszystkich szefów na tym moim live'ie i Max to podchwycił i cały czas mamie powtarzał, że on chce kubek wszystkich szefów, nie? Więc mimo, że tych kubków już dawno, dawno nie było, ale udało się kubeczek załatwić, więc Max otrzyma też kubek ten, który chciał. Dodatkowo nie będę rozwijał, Maxowi sprezentuję kalendarz na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, który mogliście też u mnie na live'ie, na live'ie oglądać. To jest ten kalendarz krewetkowy, piękny, duży, duży kalendarz też Max ode mnie otrzyma w prezencie. No i oczywiście nie mogłoby się obyć bez krewetek, więc Maxowi, Maxowi sprezentuję dziesięć krewetek czarnych Galaxy, które są tutaj, i dziesięć krewetek Fancy Tiger czerwonych, które mam wyłowione tutaj. Mam nadzieję, że Maxowi to, to się spodoba, taki prezent.
Max jeszcze wspominał e, o podłożu, żeby chciał e, podłoże do jednego zbiornika, bo oczywiście jak zawsze u nas wszystkich choroba krewetkowa postępuje i jak się miało jedno akwarium, dwa, to teraz Max ma tych akwariów chyba pięć i będzie stawiał kolejne, jeszcze kolejne i wiadomo, że przydałoby się do kolejnych podłoże aktywne, więc wejdę jeszcze na strych, zobaczę, czy na strychu mam podłoże aktywne, bo ja trochę tych gadżetów różnych akwarystycznych mam i produktów, ale muszę wejść na strych, zobaczyć, czy, czy faktycznie podłoże tam się znajduje. No, Chopin na strychu ma dużo rzeczy.
Udało się podłoże Master Soil znaleźć, mam kilka worków, więc jedno takie trzylitrowe podłoże Master Soil też trafi do, do Maxa.
Max nie wie, że ja przyjadę, wie po prostu tylko jego mama, bo mama musiała wiedzieć, że, że przyjedzie gość. E, więc jadę do Maxa z tymi prezentami, mam nadzieję, że Max będzie zadowolony. Dobra, podjechaliśmy. Zadzwonimy. Dobra, drzwi otwarte. Lecimy na górę. Czwarte piętro.
Ale pysznie dziękuję.
Cześć. Cześć, Maksiu.
Hej.
Szufla.
O, dziękuję.
Mam prezenty dla ciebie.
Nie musiałeś.
Cześć.
Ale trochę tak myślałem, że to będzie ty.
Tak?
Tak.
A skąd się domyślałeś?
A to mama już pytała, co byś chciał być z Szopenem.
A. Dobra, Max, patrz, co ja tu dla ciebie mam. Albo sobie zobacz, to jest tak, to.
Mhm, dziękuję.
I tu mam jeszcze, patrz. dziesięć krewetek czarnych Galaxy.
Wow.
Tu będziesz miał. Dasz sobie radę?
Tak.
Tu masz czerwone Fancy Tiger.
Wow, dziękuję.
I tutaj masz worek podłoża Master Soil trzy litry. Ok?
Wow, dziękuję.
A tu masz, patrz.
Kubek.
O taki chodziło? Kubek wszystkich szefów?
Tak.
Tak? <laughs> Trzymaj.
O, ale super.
Zobacz. O, tu jest takie o, żeby przywiesić.
Mhm, tak.
Jest taki duży kalendarz krewetkowy.
Mhm. Właśnie.
Na przyszły rok. Fajnie?
Mhm, tak, bardzo.
Tutaj gdzieś tam na środku?
Chyba tak.
Tak?
Maksymilian?
O. Tu się wy, wy, wyprostuje, nie? Albo jakbyśmy go odwinęli trochę na moment w drugą stronę. Czekaj, Maksiu. Na moment go damy tak.
O, może być.
No prawie, nie? Super?
Tak.
Piątka. Chodź, pokaż mi swoje zbiorniki. Do, ok?
Aha, tak.
Zobaczymy, co tam.
A.
Dobra, i co my tu mamy? To jest jakieś świeże, dojrzewające. Trochę glona się pojawiło, nie?
Tak, trochę się tam robi. I na razie.
Ale to, wiesz co? To jest takie coś, to się nazywa śluzowiec.
Tak.
A wiesz, tak?
Tak, wiem.
Wiesz, no to, to zejdzie. To po jakimś czasie, jak zbiornik dojrzeje, to, to zejdzie. Tu są bucki.
I tutaj też są mikrosolia.
Mikrozoria, no super.
I tutaj jest, o tam, z tyłu białymi blankami jest ten.
No.
Jak on miał?
Wiesz co, nie wiem, ale tak, faktycznie mikrozoria są. Bu- bucefalandry są. Tutaj jest jakiś... Yy, jak, jak paprotka, tylko to ma swoją nazwę, to się nazywa bolbitis chyba, nie? To są chyba bolbitisy.
Tak.
No fajnie. Grzałka jest, filterek jest, lampka świeci.
Tak. Mhm.
I tylko krewetek brakuje.
I są.
Daliśmy trzy, żeby śluzowiec.
A. Dobra, a powiesz, a powiesz mi o akwarium obok coś?
Tak. O.
Okej.
Akwarium ją te, to tutaj jest jakby trochę tak normalnie.
No.
Nie. Już jednak krewetka tutaj ściągła feeling.
Mhm. I gdzie jest ta wylinka?
A tutaj.
Poczekaj, zobaczymy. A jest, no. Faktycznie jest wylinka.
A.
<laughs> Może odłożymy te, to.
No tak.
Damy gdzieś tutaj, o, damy mamie.
No tak.
Dobra, i tutaj mamy tak. Tu są jakieś mchy.
Tak.
Też jest paprotka, też jakiś bolbitis jest. Tu jakieś mikrozorium.
Tak.
Tu jest...
I jeszcze krewetki są te.
I krewetki są. Yellowy chyba, nie?
Tak, tam. O tak można zobaczyć.
No, ale tu tutaj też się te siedzą, o.
O, tak.
Tu na dole też są.
Jakby było ich jeszcze dwa, to by, by już zobaczył całe stado. Jedna tam i cztery tu.
Aha.
Po pięciu.
No. No dobra, i filterek działa, grzałka grzeje.
O, już trzecia. No.
No to trzeba stawiać kolejne, nie?
Tak, mamy tam już dwa.
A, tu jeszcze dwa masz. I, i, i to są, tutaj będą zakładane, tak?
Tak.
Aha. No dobra, dobra. No fajnie. A?
A Szopen, a czy ze mną wybić szampana?
Szampana? No jasne.
Tak.
Ty, no super.
Takie twoje urodzinowe, nie?
Tak.
To ile masz lat?
Dziewięć.
dziewięć lat.
Ty, a jak strzeli tak mocno i zbijemy akwarium i co będzie?
Tylko nie w akwaria.
Czy nie strzeli, tak?
Nie, czy nie nie.
Może lepiej nad kubkiem.
To co, Max, gotowy?
Mhm, tak.
Ma strzelić, czy lepiej nie?
Przez okno.
Chodź.
Uwaga! Mama strzelić, czy, czy tak? Jak chcesz?
Ja się boję, że walnie orech
Strzelić ma.
No dobrze, strzel.
Maxa.
Strzelić?
Tak.
To wszystkiego najlepszego. Uhu. O, teraz przytrzymamy, dobra. Widziałeś jak, jaka profeska?
Chyba gdzieś.
Tu będzie dla mnie, a ty wypijesz w kubku wszystkich szefów, dobra? A Marcin, ty pijesz?
A ja tak śmielowo.
Trzmielowy, dobra. Trzmielowy też porządny kubek. Mama też się napije?
Mama nagrywa.
Mama nagrywa. Dobra. To zdrówko. Za te twoje dziewięć lat. Żeby się krewetki chowały.
Tak.
Tak, zdrówko.
Tamte to by...
A jeszcze masz tam akwarium. Po- pokażesz mi je?
Tak, to było pierwsze moje akwarium. Nie całkiem pierwsze, bardziej drugie.
Tak?
Oto jedno się zniszczyło.
A, i tutaj są jakieś krewetki krystal, nie?
Tak.
Czarne.
Mhm. Tutaj jest ich najwięcej.
Najwięcej.
Zapalę światło.
Zapali światełko? Zobaczy, zobaczymy bliżej. Ładny mech. Też tam chyba na dole jest jakiś anubias, nie?
O. Tak, chyba.
Tutaj. Anubias, filterek Padmini.
Tak.
No fajnie, podłoże aktywne. Chyba dobrze tym krewetkom tutaj, nie? Bo dużo ich jest.
Mhm.
Rozmnożyły się i nagle ich było dużo.
Aha.
Mhm.
No to fajnie. To krewetkari masz teraz trzy i będą jeszcze dwa u góry, tak? Które stoją.
Jeszcze dwa komplecie.
Jeszcze dwa. I gdzie, i gdzie ty pomieścisz to wszystko? Niech już się mama martwi, nie? Gdzie pomieścić? Dobra, Max, także ja będę znikał. Mam nadzieję, że prezenty fajne, podobały się?
Tak, podobały się.
To szufelka. Hoduj krewetki. Bądź takim fajnym chłopakiem, jakim jesteś.
Mhm, tak. Mhm.
No i do zobaczenia.
No, pa.
Pa! No i tak, ja już od, od Maxa, dostałem od Maxa jeszcze ciastka, ciastka na drogę. Wydaje mi się, że niespodzianka się udała. Max, jak widzicie, ma kilka krewetkari, będzie miał jeszcze więcej, więc, yy, więc krewetki się mu przydadzą, nie? Także fajnie, się cieszę. No, no i tyle. Trzymajcie się. Cześć, cześć.